Umpa. Co to? Co to kurwa biega tam na dole, ja pierdolę?
Shop.
A
Dlaczego?
<laughs> Dlaczego?
Nie wiem.
O co ci chodzi? Przestraszył mnie, kurwa!
Gdzie są jeszcze?
Dlaczego to tam jest?
Tu jest jeszcze jedno. Krzaku ukryta.
Ja mam brudne ręce, zatruję się.
Dobra, zaraz to zrobię. Widzicie ten ponton tam na wodzie? Halo, Ferajna. <laughs>
Tam płyniemy.
Tak. Jest i jedno coś niebezpiecznego w drodze tam.
Idę Gwiazdka Chili.
Ale to wam nie powiem, żeście się zesrali.
Ej.
<laughs>
Eryk, zatruło mnie.
O, jakoś mnie nie zatruło i kto idzie za mną? Klaudię.
Aha.
<laughs> Musiałem z złego miejsca się napić, <laughs> ewidentnie.
Miłoszek bo powiedział, że nie zatruje, a mnie zatruło.
Co?
No woda! Choruję.
Jest to normalnie.
Obok mam.
No ale to do kogo masz pretensje?
To nie wiem, to się coś źle napiliście.
Powiedziałem, że ze strumyczka nie z każdego, z tego czystego da się pić.
O, Radito.
Piłam się z tego. Z tego co oni piłem?
Radito mam.
I oni się nie zatruli, ja się zatrułam. Może dlatego, że zachłanna byłam, bo ja napiłam się tak z dwadzieścia litrów.
No właśnie.
O, garden, garden pump, zajebiście, będzie można wodę gotować.
Dobra, ale idę do wody.
Wiem. Chodź, Klaudia, żebyś nie była ostatnia.
Jestem w wodzie. Coś tu jest w tej wodzie?
Nie.
Na pewno? Bo ja się boję. Ja już płynę.
No wiem, jestem za tobą.
Dobrze, że idziesz pierwsza.
Na pewno nic nie jest coś.
No co może być w wodzie?
Rekiny? Coś mi łapkuło!
Ła! Kurwa! Czemu mnie? Ja pierdolę.
Jak tu wejść? Jak tu wejść? Jak tu wejść?
Tam gdzieś jest wejście z boku.
Wystarczy do tej, tej...
Jak się wchodziło?
Nie, wystarczy podejść do tej żółtej tej i kliknąć E, bo ci się wyświetli.
No szybciej wchodźcie, kurwa.
Ale ty możesz wchodzić tak.
A. A mi nie działa.
Jak tam wejść? Ja nie umiem.
Bo gadasz kurwa w grze do tej pory. Do chuja.
Ja?
No nie działa. A działa, dobra. <laughs>
Wyłącz to gadanie w grze do chuja.
Erka. Ja też gadam, czy nie?
Nie.
Nie, tylko Eryk.
A, no to myślałam.
No już, zaraz wyłączę, kurwa.
Widziałam coś, kurwa, nie patrzę na to, nie patrzę na ekran, ja pierdolę, niech to płynie po prostu.
Nie straj opcji.
Kurwa, widziałam coś.
W tej grze są o sto razy bardziej potworne rzeczy niż to, co widziałaś.
Na przykład trójnoga dziewica.
A nie pamiętam, czy to jest nieskończoność amunicji. Nie było nieskończoności. A właśnie muszę sobie ustawić. Dostał.
Dostał. Dostał. Dostał.
A ja patrzę.
Dostał.
Ale czemu Roxana patrzysz na mnie? Ła! Ła! Jak on
A czemu mam się
Dostał.
bije!
z nim bić?
Ja połowę H P mam.
Już nie żyje.
<laughs> Roxana zdobycz wzięła.
Co? <laughs> Ty biegnie coś do nas. Co to jest? Kanibal? Co ty, kurwa? Spierdalaj.
A nie, to wtedy co ten wchodzi <laughs> rękami po ziemi, to w niego nie musi strzelać i on nie będzie nas atakował, on nas śledzi za każdym razem.
A.
Ty, kurwa.
Co?
Łopaty nie mamy. <laughs> Ja nie pamiętam, gdzie się zdobywało tą łopatę. Kurwa mać.
<laughs> To ten roz, ta rozpaliła ognisko.
<laughs> Nie. <laughs> Ja pierdolę.
Znicz po prostu, no.
Dobra, czyli ten znacznik jebać.
Ej, kurwa, kanibal! Cześć! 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 Ale ty fajny jesteś, cześć! Szmata ucieka, cześć! No gdzie uciekasz? No chodź tu. Aha, i idzie sobie.
Gdzie jest Kevin do chuja? K, k.
Cóż kurwa na mnie rzucać?
Dobra, przesadziłeś, kurwo.
A weźmiesz te ciało stąd, kurwa? Jak już to zabiłaś?
To jak uleczyć Kevina? Cześć. Kurwa, rzuciłam kłodą! Przepraszam, Kevin.
O. Ty jak się, jak się na bok?
Co robisz?
Klaudia. Proszę. A, czy nie wyrzuciłam tego?
Widziałam już, co masz.
A nie, poł-, połowę się nie da na bok dać chyba.
<laughs>
Czy da się?
Właśnie na sufit tylko dałem.
Okej.
A, bo to jest jako podłoga, czyli połowę się nie da.
No dobra.
A nie, wyrzuciłam.
To nie, nie dawaj na sufit jak coś.
A nie, nie wyrzuciłam.
Bo to jest drugie piętro się robi wtedy.
Spoko.
Uderzyłaś mnie tym.
No to po, po
<laughs> Kopię ci, kurwa.
To na, na, mówię, pod odcięciem zrób, to na środku kurwa robi. <laughs>
Jedzenie wam robię. A bo ja się uczę, daj mi spokój. Gdzie jest okno, kurwa?
A, myślałem, że... A to są nogi kanibala przecież, czemu?
<laughs> Pieczesz nam nogi kanibala, jak słodko.
Nie, no czekaj, kurwa. Tak być nie może.
O chuj chodzi, w czym problem, kurwa? Nie wiem, nie rozumiem was czasami, naprawdę.
Wam, misiu?
Czajcie, że jak się utnie kań...
Kanibal przy domku, Eryk, uważaj, za tobą.
O kurwa! A ty co? Szmato jebana.
Kurwa, jakie budowanie.
Wpierdala to! I on tu wpierdala. To jest kurwa moje mięso, spierdalaj, gówniaku jebany. Chcę znajdź własnego, kurwa.
Zdechnij, kurwa. No.
To kliknij i.
A ja wchodzę gdzieś! Pomocy! Pomocy!
Weź tą pochodnię do ręki.
Erka! Idę do ciebie z powrotem, ja pierdolę, zaszłam gdzieś po drabinie.
A nie, dobrze, to, to dobrze. Nie, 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 idź tam, idź tam, to jest bunkier, zajebiście, że go znaleźliśmy.
Ale ty pierwszy, ale ty pierwszy.
Tu, tu jest tyle itemów, kurwa.
A tam coś jest?
Chodźcie, chodźcie. Nie powinno być. A to się też nie, nie to bardziej przestraszyła jak ja.
A. Ja pierdolę.
Ja też się nietoperzy przestraszyłem, kurwa, bo to takie niespodziewane.
Ja nie.
I tu jest tyle itemów, zbier...
Ty, grubas!
Ej, plecy masz, plecy masz. Plecy, Eryk!
Plecy i to od tego...
O, kurwa, kopa mi...
Jak ci kopa za- zablokował się, bijcie. Dobra.
Uwaga.
Dobra.
Babcie.
Jak ci, jak ci, <laughs> jak cię odrzuciło, o kurwa.
Ała!
Super.
O Boże. <laughs> Mu gierę wyjebało.
Jakbyście mogli to popatrzeć na mnie przez sekundę.
Ale tu ładnie.
Dobra, trzeba latareczkę sobie odpalić. I tak, mamy tutaj plandeczkę. Superancko. Mamy tak, e, jeszcze trupy i zejście w dół. Tu raczej tych kanibali nie będzie, bo to jest taka szparka, że...
Jakaś kartka znowu
Ała.
I Roxana też spadła.
jest.
Kobiety, kurwa.
A to było, można było inaczej?
Tam lina była, żeby zjechać.
Sign E, inversion, inversion side A.
A. <laughs> Jebane.
Aha, że ta góra ma podziemia, dobra, no tak.
Kurwa, mam i tak za dużo lajków, człowieku.
Dobra, no sakra.
O, po ty po tej skała, po skale da się wejść normalnie.
No.
Już byłam przy końcówce.
Nie, nie! Ej, czemu ty, jak ty tam weszłaś tak normalnie pod górę?
Podskakiwałam.
No, tylko prawdziwe gity się dostaną na górę. Patrz, Paulina. Shop tu nawet popierdala.
A bez kitu, podskakiwanie działa. Ale zostawiasz ślady po sobie. Sakra.
No, widzisz, jaka fizyka w grze, ja pierdolę.
Idę po twoich śladach. <laughs> Jerka mnie dogonił. Spierdalaj. Kurwa, zmęczysz się zaraz i ja cię przegonię.
O, rezerwista wyprzedził, dobrze. To jak ona się gdzieś spierdoli, to będziemy wiedzieć, gdzie nie iść.
<laughs> Bez kitu.
Dobra, to ja sobie poczekam, wy sobie wchodźcie pierwsi.
No to wygląda niebezpiecznie, ale innej drogi raczej nie ma.
No właśnie tak patrzę. Nie wiem, czy się podjąć.
Nie, podskokami się da, na luzie.
Kurwa, ty byłem taki <laughs> zamętany. Ludzie, kurwa, ile skaczą.
dziesięć lat będzie tam wchodzisz, kurwa. To pewnie obok jest jakieś ładne wejście, kurwa.
Kurwa, wyglądacie.
A ile my energii stracimy, kurwa, i jedzenia, i wszystkiego. A jak, jak się poślizgniemy, to będzie mocno bolało.
Nie, nie się poślizgnęło, kurwa, spadam.
Ej, bo mi ekran zamarza.
Tak, nie, jest, jest... O kurwa, jakaś... Jaka... <laughs> Ja pierdolę, jak szybko!
Kurwa, spadam.
Ej, ja H P straciłem!
Ja pierdolę, jak szybko ślizga zapierdoliłem.
Klaudia daje radę, dobra, spadam do was.
Prawie do wody się wpierdoliłem.
No ja by się nie chciało już wchodzić, nie, po prostu.
Ała.
Zro- trzeba obejść górę dookoła dołem.
Klaudia to, Klaudia zdobędzie górę, patrz.
Podniesie mnie ktoś, proszę?
Klaudia zdobywa górę.
A
Ja zjechałem, kurwa, jak popierdolony.
To spadł.
Ja powoli zjadę, ja nie chcę być jakby...
No ja już umieram zaraz, dobra, to najwyżej ten.
Ja nie wiem, czy cię podniosę stąd. O, no, o.
Idziemy gdzieś naokoło?
Ja, jak szybko na dole się znalazł, co?
Jakiego kurwa ślizga zajebiłem, że byłem w szoku, sam byłem w szoku, kurwa. Lekko w lewo jakbym zjeżdżał, to bym do wody się wpierdolił.
A.
A tam chyba, a tam chyba nie da się na samą górę wejść.
To idziemy do tej na prawo jednak.
Ała.
Nie, trzeba po prostu wyspę
Inną
E, podniesiesz mnie,
dookoła obejść.
drogę, no inną.
Klaudia?
Dookoła by górę trzeba obejść. Ale idziemy do tej na prawo, tam jest jeziorko, widzę jakieś.
Klaudia. Podniesiesz mnie?
Może miejscówka będzie dobra na bazę.
Bardzo ładnie, proszę.
Do której na prawo? Wróć.
Ej, kurwa, kanibal nam kłodę z, z ten, z bazy wyciąga. Chodź, Loda, kurwa, to zobacz.
No tak, no mówię, że...
No.
Widzisz to?
O, co to zabrałeś?
A to gnida.
Zajeb mu.
O Jezus. Ty, uważaj, Chiri, za tobą!
Co?
Dobra, już niech ucieka.
O, zapałem ją.
No zostaw Kelvina, szmato.
<laughs> Zajebana.
Masz wózek od razu, możesz tam dowieść.
Kurwa, ale pukłem go w kość. Ała.
No, no pancerz, skurwysyn.
Łe.